Cześć, jestem Agnieszka, witam Was na kanale podlewane.pl. Dzisiaj pokażę Wam, które rośliny kwitną i dobrze wyglądają w lutym. Zapraszam do oglądania. W tamtym miesiącu, czyli w styczniu, mówiliśmy o roślinach, które kwitną i dobrze wyglądają w styczniu. Były to m.in. jaśmin nagokwiatowy, były to ciemierniki, były to kosóweczki, które wybarwiają się na żółto. Opatrzcie się, jak ładnie ten ciemierniczek dalej kwitnie. Były to kosóweczki, które wybarwiają się na żółto i inne iglaczki. I te rośliny nadal wyglądają dobrze. Mówiliśmy też o dereniach, które miały barwne pędy. Więc tutaj się nic nie zmieniło. W lutym te roślinki nadal wyglądają dobrze. Ale dzisiaj chciałabym Wam pokazać kolejne rośliny, które zimą mogą zdobić Wasze ogrody. Popatrzcie się. Już kwitnie. Wierzba Iwa Klimanrok. Piękne, milutkie kotki. Roślinka zazwyczaj sprzedawana w formie szczepionej piennej. Co to oznacza? Oznacza to, że jest zaszczepiona w tym miejscu na pniu, czyli ten pień nam nie rośnie, tylko grubieje. Co rośnie? Rośnie nam ta piękna, płacząca koronka. Naprawdę ciekawa roślina, bardzo lubi wilgotne stanowiska, nie lubi przesuszenia, więc musimy brać to pod uwagę. Świetnie prezentuje się koło zbiorników wodnych. I jest to roślinka, która może nas cieszyć już w lutym. A to takie miłe, kiedy już nie możemy doczekać się tej wiosny i już przyciąga wzrok tymi pięknymi kotkami. W styczniu pokazywałam Wam na żółto wybarwione iglaki. Nadal oczywiście są żółte. Popatrzcie się, tu jest odmiana Karsten, sosna kosodrzewina Karsten. Piękny element kolorystyczny na barwne zimowe rabaty. Natomiast bardziej intensywny kolor ma sosna wydmowa Chief Joseph. Naprawdę ten kolor jest taki aż fosforyzujący. Tutaj jest dosyć mała ta roślinka, ale ona urośnie. Będzie cieszyć oczy. Jeżeli lubimy odcienie żółtego, to możemy też pomyśleć o takim pięknym, płaczącym świerku. Jest to odmiana Gold Drift. On przez cały rok ma taką żółtą poświatę. Oczywiście wiosną te przyrosty są bardziej intensywnie żółte, ale ta żółta poświata zostaje na nim przez cały rok. Popatrzcie się, jak piękna jest ta odmiana. Gdzieś z daleka można porównać ją do takiej pochylonej, zgarbionej postaci. Podpinamy ją do momentu, kiedy chcemy, jaki chcemy uzyskać, jaką wysokość chcemy uzyskać. Kiedy przestajemy podpinać, czyli tak jak tutaj została podpięta na tej wysokości, Spowodowaliśmy już, że czubeczek się przewiesił, przewiesił i ta roślinka nam zaczyna spływać w dół. Dolne pędy płożą się, czyli też zapobiegają wyrastaniu chwastów. Naprawdę interesująca odmiana. Za nim jałowiec. Popatrzcie się, też elementy żółtego w ogrodzie. Jest to odmiana, już Wam mówię, Yellow Sapphire. Jałowiec Ficera. Wiosną intensywnie żółty, ale ta żółta poświata zostaje na nim przez cały, cały rok. Także jak najbardziej do zimowych ogrodów iglaki. One zdobią przez cały rok. Każdy ogród, który ma być atrakcyjny przez cały rok, musi zawierać w sobie iglaki. Musimy je posadzić, żeby tworzyły trzon tego ogrodu. Ale są też rośliny liściaste zimozielone. I jedną z nich chciałam Wam też dzisiaj pokazać. Jak widzicie, również zimozielona roślina liściasta może zdobić w lutym. Tutaj mamy dwie odmiany. Jedna <clears throat> z przebarwieniami zielono-żółtymi i druga z przebarwieniami takimi zielono-kremowymi. Odmian nie pamiętam, ponieważ rosną tu już pewnie ze 20 lat. Jest to roślinka, która bez podpory płoży się. Natomiast jeżeli napotka podporę, no taką jak tutaj na przykład ten płot, potrafi się po tym płocie wspinać. Jak widzicie, nawet tutaj powyżej płotu troszeczkę się ładnie te gałązki wspięły i zdrewniały. Co możemy z nią zrobić? Możemy ją przycinać. Możemy z niej zrobić taki żywopłot cięty, ale może być w takiej formie naturalnej, jak tutaj, nieciętej. Co jest na niej ciekawego? Ciekawego, ale też niepożądanego. To są te rewersje. Popatrzcie się. Roślinka powinna być z przebarwieniami żółtymi albo zielonymi. I tutaj nam ta roślina z kremowymi przebarwieniami wraca do postaci macierzystej, czyli do całej rośliny zielonej. Ponieważ ten ogród jest taki troszeczkę naturalistyczny, nie wycinamy tych rewersji, ale jeżeli ktoś chciałby mieć tą czystość odmianową, powinien wszystkie te rewersje powycinać. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do uprawy roślin, zarówno iglastych, jak i liściastych, do tego, żeby w Waszym ogrodzie również w lutym było ładnie. Na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja się już z Wami żegnam. Cześć!